Witajcie, witajcie bracia i siostry. Chciałem przekazać takie przesłanie, które ostatnio przyszło do mojego serca. Teraz razem z żoną sobie spacerujemy po Morskim Oku, zwiedzamy, wspinamy się. Jesteśmy bardzo szczęśliwi i chciałbym zwrócić waszą uwagę na to, że coś stało się przez ostatnie kilkadziesiąt lat z nami chrześcijanami. Ja to wywnioskowałem przez dyskusję na Facebooku, przez to, co tam się dzieje. Naprawdę, jeżeli ja miałbym wyciągnąć wnioski, obserwując Facebook, na temat naszych braci i siostr, to mnie przychodzi do głowy tylko coś takiego, że staliśmy się przez ostatnie lata bardzo okrutnymi ludźmi. Bo jak ja czytam naszych braci, co oni piszą, to oni najchętniej wszystkich ludzi widzieliby w piekle. Ja tego nie rozumiem. No, czy wy naprawdę myślicie, że tylko 0,1% Bóg, czyli 1 promil Bóg będzie brał do nieba, a reszta pójdzie do piekła? To gdzie w takim razie ten cały Boży plan? Po co Jezus przyszedł na świat? Po co Bóg przysłał swojego Syna na krzyż, żeby 0,1% świata było zbawione, a cała reszta poszła do piekła? Gdzie w tym jest jakiś sens? Ja wiem, że w Biblii jest napisane, że szeroka droga, wąska droga, no ale nie przesadzajmy. Musimy widzieć Boga, że jest Bogiem miłości i prawdy, jest Bogiem, który kocha człowieka, a nie jest naszym katem. A ja czytując tę dyskusję na Facebooku, to mi się wydaje, że wy widzicie w nim samego kata. Ja też kiedyś byłem takim legalistą, fundamentalistą, który by wszystkich za najmniejsze przewinienie wpędzał do piekła. Ale pomyślcie sobie nad takim wątkiem, bo mnie się na przykład w życiu parę rzeczy nie powiodło. Zaliczyłem jakieś przykre sprawy, bankructwo, rozwód, czasem upadałem. I to stało się po moim nawróceniu. Ale pomyślcie, dlaczego na przykład traktujecie tak ludzi, że jeżeli ktoś jeszcze się nie nawrócił, to on może być mordercą, gwałcicielem, może kłamać, kraść, robić wszystko co najgorsze. Później jest według was ten moment nawrócenia i on jest zupełnie czysty. Ja się z tym zgadzam. Ale dlaczego wy postępujecie tak ze swoimi braćmi, że najmniejsze jakieś przewinienie, które ten brat zrobi, to wy od razu takiego człowieka skreślacie. A najgorsze dla was to jest, jak ktoś na przykład cudzołoży, ktoś się rozwiedzie, ktoś coś ukradnie, to wy od razu takiego człowieka przekreślacie. A pomyślcie sobie, o kogo diabeł bardziej chce zniszczyć? Przecież diabeł bardziej chce zniszczyć nas, chrześcijan, zbawionych. Więc wy musicie mieć więcej litości do tych, którzy upadają. Bo diabeł robi wszystko, żebyśmy upadli. I czym wy się szczycicie, że nie upadliście jakoś poważnie?
Tak jak tamci ludzie? A spójrzcie w wasze serca, czy patrzycie pożądliwie na niewiastę. Bo jeżeli w waszym sercu było choć raz spojrzenie pożądliwie na niewiastę po waszym nawróceniu, to według tego, co myślicie, jesteście już skreśleni z Bożego planu i piekło i siarka dla was, tak? No bądźcie szczerzy w tym, co mówicie. I postępujcie szczerze. Jeżeli oceniacie innych do piekła, to spójrzcie w swoje serce i wysilcie się do tego piekła razem z nimi. Jeżeli ja bym traktował ludzi według tego, co wy mówicie, to chyba w 100% ludzi powinno pójść do piekła. Bo nawet najwięksi mężowie Boży robili przegięcia. Zastanówcie się nad tym. Dziękuję, pozdrawiam was.